Cześć, witajcie w nowym odcinku na tym kanale. Jeżeli jesteś łakomy szczerej prawdy na temat rodzicielstwa i niewygodnej prawdy, to dobrze tutaj trafiłeś. Dzisiaj opowiem o bardzo ważnej rzeczy, dlaczego rodzice nadal uważają stresowe wychowanie za modne i skuteczne. Dlaczego tak się dzieje i jakie są to konkretne zachowania. Często rodzice na pewnych forach piszą pod różnymi artykułami dotyczącymi wychowania dzieci, szczególnie tymi artykułami, gdzie proponuje się wychowanie bez krzyku, że kiedyś to przecież wychowywali dzieci, bili, krzyczeli i wszystko dobrze, że nawet sami tacy komentujący byli tak wychowywani i wszystko było dobrze, oni się z tym dobrze czują, że teraz jest taka nagonka na bezstresowe wychowanie, że przecież dziecko nie da się wychować bez krzyku i bicia, bo, bo przecież nie będzie się słuchało i e, trzeba to jakoś ogarnąć, więc krzyki, bicie e, od czasu do czasu też się przydadzą, bo to jest niejako dyscyplina. Dlaczego tak myślimy i dlaczego to myślenie, czy w ogóle to myślenie jest prawidłowe na dzisiejsze czasy? No właśnie, to jest bardzo e, dobra zagwozdka, bo kiedyś te metody wychowawcze, które opierały się na krzyku, na biciu, na dyscyplinowaniu, na twardej polityce wychowawczej, e, spełniały swoją rolę. W tamtych czasach nie widziano innych metod wychowawczych. E, to jakby teraz e, prać w pralce automatycznej, a za trzydzieści lat ktoś wynajdzie pralkę nie automatyczną, tylko taką, że sama się będzie napełniała praniem, sama będzie wywieszała to pranie i sama będzie suszyła to pranie, wszystko samo, bez naszej ingerencji, czyli my tylko wkładamy do pewnego kosza i to wszystko samo. No i dla nas to jest technologia, która jest niewyobrażalna na dzisiejsze czasy i tak właśnie było z metodami wychowawczymi w tamtych czasach, czyli perspektywa była zupełnie inna niż na te czasy. Nauka nie była tak rozwinięta jak dzisiaj. Dzisiaj psychologia jest bardziej rozwinięta i tych metod wychowawczych jest więcej, badań robi się coraz więcej na temat tego, jak metody wychowawcze wpływają. No i wtedy w tamtym czasie nie było do tego dostępu, więc człowiek nie miał, nie miał tej perspektywy, żeby wychować dziecko inaczej. Uważał, że bicie, krzyki i dyscyplinowanie twardą ręką jest najskuteczniejszą metodą i było najskuteczniejszą metodą. Czyli w tamtych czasach, w których komentujący te artykuły żyli, te metody jak najbardziej były trafne.
Jednak nauka się rozwinęła i metody wychowawcze też się rozwinęły. Perspektywa się zmieniła, czasy również się zmieniły i teraz metody wychowawcze zrobiły postęp. Więc generalnie mm, przenosimy te metody wychowawcze na dzisiejsze czasy i jedni stosują nowe metody wychowawcze, drudzy stosują stare metody wychowawcze. To tak jakbyś właśnie w tej pralce automatycznej zaczął prać, a niektórzy to jeszcze piorą ręcznie i uważają, że to jest najlepsza metoda. Fakt, tam była. Tutaj już poznając nowe metody, bo na tym polega rozwój, że poznajemy coś nowego i stosujemy, tak jak na przykład z kartami płatniczymi, zamiast gotówki płacimy kartą, to też jest rozwój technologiczny, który ułatwia nam i pomaga wdrożyć pewne ułatwienia w życie. Dlatego metody wychowawcze, które dzisiaj proponują nam psycholodzy i różni terapeuci, są jak najbardziej trafne, tylko my jako rodzice w życiu nie byliśmy uczeni, jak być rodzicami, więc te wzorce, które przejęliśmy metodą obserwacji jako dzieci, obserwowaliśmy naszych rodziców i widzieliśmy, jak oni się zachowują w stosunku nas, więc przejęliśmy, że w taki sposób rodzicielstwo wygląda i nieświadomie jakby przekładamy to na nasze dzieci i naśladujemy te zachowania. Nie wszystkie, bo oczywiście też mamy świadomość, która pozwala nam je modyfikować, ale w większości przejmujemy te zachowania i nieświadomie stosujemy je w różnych sytuacjach. Dlatego tak ciężko jest ewoluować te metody na dzisiejsze czasy, bo żyjemy tak jakby starym trybem, nikt nas nie uczy w szkole, czy na jakichś kursach online, czy w ogóle nie uczymy się rodzicielstwa i wtedy nie mamy tej świadomości, że czasy się zmieniają i my dostosowujemy metody wychowawcze do czasów. Dlatego yy, metody, które stosowaliśmy wcześniej, działały na tamte czasy, bo nie mieliśmy innej perspektywy, a dzisiaj nie działają, bo czasy się zmieniły, perspektywa, sposób myślenia się zmienił i e, sposób oddziaływania na środowisko się zmieniło, więc jeżeli stosujemy stare metody na dzisiejsze czasy, to z perspektywy dzisiejszych czasów one wpływają źle, one wpływają nieskutecznie, one wręcz szkodzą. Tylko w tamtych czasach nie mieliśmy do tego dostępu, żeby o tym pomyśleć, że w cholera faktycznie one mogą szkodzić, nie? I to jest właśnie ta zasadnicza różnica, że dzisiaj mamy do tego dostęp, do badań naukowych, które właśnie mówią nam, co szkodzi, a co nie. Trudno nam to zrozumieć, trudno nam to pojąć, trudno wdrożyć w zmiany, bo to jest szereg nawyków, które musimy zmienić, które nieświadomie przejęliśmy od naszych rodziców. I teraz, żeby się nad tym zastanowić, cholera, no tutaj muszę sobie to pozmieniać, tutaj muszę sobie to zmodyfikować. No, żyjemy w takim tempie w dzisiejszych czasach, że ciężko nam to modyfikować.
Czy te metody stare, które stosujemy dzisiaj, nadal są aktualne w takim stopniu, że wykorzystujemy w pełni? Nie. Troszkę jednak ta świadomość rośnie, ale bardzo powoli. Uważam, że zbyt mało jest osób świadomych, rodziców świadomych, żeby całe społeczeństwo się zmieniło, ale dążmy do tego, żeby właśnie społeczeństwo się zmieniało, żeby model wychowawczy się zmieniał. No i też powracając do, do tych forów internetowych, gdzie wiele rodziców krytykuje, że bezstresowe wychowanie jest bez sensu. Oczywiście, jasne, mają swoją perspektywę, której nie przetworzyli jeszcze, ale też no, każdy ma prawo jakby stosować krzyk, bicie i twardą rękę na swoje dziecko, tylko zobaczmy, jak to z perspektywy czasu wpływa na naszą relację, mając dostęp do tej świadomości, w której żyjemy, do tych badań, do tych przekonań, do internetu, do różnych książek, które powstają i powstawały. Więc warto sobie tutaj uświadomić, że czasy będą się nadal zmieniały i być może za trzydzieści czterdzieści lat ktoś nam powie, że te metody, które dzisiaj stosujemy, też szkodzą i są złe, bo czasy się zmienią, środowisko się zmieni i nawet najwięksi psychologowie, którzy teraz tak bardzo mocno mówią, że krzyk, krzyk i bicie jest złe, być może za jakiś czas powiedzą, że faktycznie no, bez tego krzyku to jednak się nie da, bo czasy się zmienią. Warto zauważyć, że dynamika czasów jest różna. No, kiedyś było średniowiecze, teraz jest nowoczesność, więc perspektywa bardzo, bardzo różna. Mam nadzieję, że tym filmikiem zainspirowałem chociaż do tego, żeby zastanowić się, czy Twoje metody wychowawcze są przestarzałe, być może nieskuteczne i żeby być może te nawyki, które masz, troszeczkę zmodyfikować i pozmieniać. I to by było na tyle. Do zobaczenia.